Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 26 czerwca, godzina 7:40. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech najciekawszych parach walutowych. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara jako rynku dominującego w stosunku do pozostałych par walutowych. To, co możemy zauważyć, to tak naprawdę potwierdzenie scenariusza, o którym mówiłem już wcześniej, czyli że każde dane lepsze Stanów Zjednoczonych i jakiekolwiek sygnały działające na korzyść prognoz Fed będą odbierane negatywnie przez rynek i będą prowadziły do umocnienia dolara. No, wczoraj widzieliśmy taki scenariusz. Tu próba porannej zwyżki, jak Państwo widzą, próba zwyżki wyjścia powyżej tutaj naszego oporu na poziomie 1,3142. Ta próba zwyżki została wygenerowana po tym, jak dwóch przedstawicieli Fed stwierdziło, że jednak ten program QE może dalej trwać. Tak naprawdę zwyżka trwa do momentu, aż poznaliśmy dane ze Stanów Zjednoczonych, czyli indeks Conference Board i dane z rynku nieruchomości, które okazały się lepsze od oczekiwań i rynek, to co mówiliśmy wcześniej, założył, że jednak to QE zostanie ograniczone we wrześniu. Także to jest taki bazowy scenariusz. No widać, że te pozycje długie na dolarze cały czas są budowane i ten ruch nabiera trochę tempa. Wydaje się, że nawet można zakładać w krótkim okresie test gdzieś tutaj okolic 1,2880. Z dzisiejszych danych makro warto wspomnieć o dzisiejszym wystąpieniu szefa Fed z Minneapolis o godzinie 7:55. To jest jeden z tych decydentów, który wczoraj nam troszkę namieszał na rynkach. Nieoczekiwana publikacja swojego stanowiska. W ciągu sesji tak naprawdę warto jeszcze zwrócić po godzinie 14:30 na odczyt PKB finalny ze Stanów Zjednoczonych. No i to by było na ten dzień tak naprawdę na wszystko z punktu widzenia euro-dolara, z punktu widzenia funt dolara. No tutaj mamy układ pokazujący na tym, że funt stara się coś odrobić. Nie, funt dużo lepiej wygląda do euro czy do innych par, niemniej to jest ta para również dominująca, tak zwana para zwana również kablem z uwagi na historyczne czynniki. Widać tutaj w tej chwili, że jest pewien problem z wyjściem, z odbiciem tak naprawdę powyżej tego zakresu gdzieś w kierunku 1,56. Jednak chyba scenariuszem bazowym tutaj wydaje się zejście w kierunku 1,52, 25. Tutaj warto również zwrócić uwagę na to, co się dzieje na funcie. Dzisiaj mamy wystąpienie szefa BOE Mervyna Kinga o godzinie 11:30. Będzie to tak naprawdę jedno z ostatnich wystąpień bankiera centralnego, ponieważ już w trakcie kolejnych posiedzeń zmieniony zostanie na Marka Carneya, czyli byłego szefa Bank of Canada. No i rynek oczekuje, że Mark Carney nie będzie miał tak głębokiego stanowiska, jak miał Mervyn King, także widać, że to jest jakaś Również ostatnie dane są odczytywane w Wielkiej Brytanii jako te dane, które pozwolą BOE, Bank of England ograniczyć program, bądź przystopować przynajmniej program luzowania ilościowego tamtejsze. Także no fundamentalnie to jest jakiś story do zwyżki na funcie, niemniej ten silny dolar tutaj może rzeczywiście ciążyć tym notowaniom. Trzecią parą jest euro-złoty. Euro-złoty, które Państwo widzą, zgodnie z tym, co wczoraj sobie pisaliśmy w komentarzu dotyczącym rynku złotego. Zakres 4,30-4,28 będzie stanowił taką silną barierę przed umocnieniem złotego dalszym. Wczoraj widzieliśmy oczywiście, to również był ten układ, to sam co na dolarze, czyli słowa przedstawicieli Fed wprowadziły poprawy jakby tych warunków na emerging markets. Późniejsze dane ze Stanów Zjednoczonych doprowadziły do pogorszenia tych nastrojów. Tutaj tak naprawdę nie ma w tej chwili za dużo o czym mówić, czyli rynek nie za bardzo chce wchodzić długo na złotego. Ten zakres 4,30-4,28 wydaje się dość, dość silny w tym układzie. Prawdopodobnie jest również ruch w kierunku 4,35, czyli próba jakoś wyjścia wyżej, niemniej powyżej zakresu 4,36, 4,38 już będzie pewnie powrócą te spekulacje na temat interwencji NBP, tym bardziej, że wczoraj poznaliśmy słowa wiceministra Wojciecha Kowalczyka, który stwierdził, że BGK jest obecny na rynku. Duża część rynku odebrała to jako jakby decyzję o tym, że BGK interweniuje umacnianie złotego. Tak pewnie nie było. Rynek BGK tak naprawdę historycznie wymieniał dużo walut na rynku. W ostatnich kilkunastu miesiącach te waluty zostały faktycznie wymieniane w NBP. Niemniej to jest jakby zwyczajowa aktywność BGK, nie świadcząca o tym, że jedna z instytucji centralnych chce tutaj nam mocno pomóc złotemu. No i ostatnia para to dolar do jena. Dolar do jena, o której sobie tutaj wspominamy z uwagi na to, że widać ta korelacja, która nam się chwilowo zmniejszyła. Proszę spojrzeć na wzrost na Nikkei, a wzrost na tej parze. Chwilowo ta korelacja nam tutaj troszkę spadła, niemniej widać, że tutaj Nikkei zbiera się do kolejnego zejścia niżej, czyli do kolejnego testu tutaj gdzieś z tych swoich ostatnich minimów. Tymczasem powinno to się objawiać również przynajmniej stabilizacją poziomu tutaj kwotowań, ponieważ cały czas gramy na zwyżkę dolara. Na zwyżkę dolara to jest ten czynnik, który nam tutaj rynki w tej chwili troszkę destabilizuje. No i jeżeli w takim układzie dolar miałby tracić do jena, to musiałoby to oznaczać albo bardzo silny powrót w kierunku, obrót tak naprawdę kapitału w kierunku bezpiecznych przystani, bądź też jakąś poprawę, znaczy nie wygląda tutaj na pozostałych parach, że miała być jakaś poprawa i odbicie, także raczej trzeba zakładać ewentualną konsolidacja z lekkim prawem wybicia w górę przy jednoczesnym spadającym Nikkei, chociaż to trzeba pamiętać również o tej silnej korelacji. Zobaczymy tutaj, jak ta para się zachowa, ponieważ względem korelacji powinniśmy zejść również niżej. Dziękuję za uwagę.